Tak lądują tutaj? A może myślą, że my mamy jedzenie? No, trzymaj go za rękę. One chyba myślą, że my przyszliśmy z jedzeniem i tu płyną, wiecie? Patrzcie, wszystkie tu płyną, no nie mogę.
Popisują się, żeby coś dostać do jedzenia.
No właśnie, masz rację.
Chyba tak.
Ja, zobaczcie. Wszystkie tu płyną.
Patrzcie, ale dziki kaczki, widzicie, jakie kolorowe, ładne?
O, a tam jak głośno kwaczą.
Patrzcie, jakie mają zielone, zielone główki.
Hej, jedna świeci.
No one tu chcą przyjść do nas, widzicie?
No, zielone główki. No.
Powychodziły wszystkie, patrzcie się.
Lenia mają białe główki. Patrzcie, patrz taka, takie z czerwoną plamką na główce.
A te, no, a ta ma czerwony dziobek. Patrzcie, przypłynęły wszystkie i tam jeszcze reszta płynie.
No, i biała kaczka taka obiadowa, zwykła.
Ale śliczne kaczki, prawda?
Szare kaczki. Piękne.
Odpływają, nic nie dostały i są odpływają, tak?
No.
Aksio, tak? Co kaczki robią? O, jak się gonią tam, widzieliście?
A może jakieś maskonury, Maksio, nie? Nie ma tu maskonurów żadnych?
Nie. Ta czarna mi coś przypomina.
Która czarna?
No tamta.
Tak?
No tak.
A już idź tam.
Aluś, za rączkę Maksiowi, bo jest bardzo ślisko i wpadniesz do wody. O, jak się gonią tam, patrzcie, patrzcie, patrzcie.
Ej, próbowałam skoczyć tak.
No.
No tak, bo one wylatują.
Tak szaleją, no.
Tak, tak, tak.
A ta jak, patrzcie, będzie lądować? Nie wiem.
Tak, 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 tak.
No tak, one tu przypłynęły, bo usłyszały, że przyszliśmy i myślą, że dostaną coś do jedzonka.
Aksio, ale nie idź tam blisko. Max, cofnij się, Max.
Się ześliźniem. Aksio,
Max, odejdź, bo on się od ciebie wyrywa. Nie zbliżaj się do niego, bo on się od ciebie też chce uwolnić. Ty stój tutaj.
może kapturki załóżcie, co?
Idziemy dalej.
Bo kropi deszczyk. Maksio, załóż kaptur.
Hej, chodźmy dalej.
Idziemy dalej, tam też będą, no.
No, tam na takie patio.
Tak, tam też pewnie będą, no.